Aha. No i Grzesiu złapał na przystawkę kleniową bolka. Gratuluję. Czterdziestka jest, a będzie, będzie miał z pięćdziesiąt. Co nie?
Na obrotówek.
No obrotóweczka, tylko jak tam do ciebie dojść? O Jezus. A, staniemy sobie z góry? A. <laughs> To jest dopiero przyłów, co nie? <laughs> Ile będzie miał z pięćdziesiąt?
Nie, nie będzie. No, dużo obrotów.
O. Widziałeś go? Skurczybyka. Pokazał się chociaż raz?
Czapnęła mnie obrotówka u góry po tym.
I przydzwonił.
Puściłem go i pojechał.
O Jezus, siedzą nad, pod drzewkiem. O, <laughs> bo będzie mierzenie <laughs> zaraz. Grzesiu nawet jeszcze nie dochodzi.
Łapię zaraz sobie wpływ, ale chujowo.
Wszystko siedzi jeszcze przy dnie, te bolki.
No pięćdziesiąt, ale chudelek.
Ile? Z pięćdziesiąt ma?
pięćdziesiąt trzy, ale chudziaki.
No. Mówię, ja widziałem no, przez, na oko, że będzie miał z pięćdziesiąt. Boluś ładny. <laughs>
Straszna chudzinka. Taka piękna, straszna chudzinka.
O, ładny, ładny.
Masakrowany.
No i wraca do wody, jak zawsze. No to jest bol... O! Jest bolek dziesięć. <laughs> No to gratulacje, Grzesiu, musisz dojść, bo ja siedzę na skarpie, nie schodzę. Piona.
Tylko jedynkę.